Hej, chcemy powiedzieć, że że to jest nowy kanał mój jakby. Jest to pierwszy film na kanale odkurzacz przez od zero kurzacz, można by tak powiedzieć, ale no to jest, znaczy zastanawiam się teraz, co wy chcecie, żebym nagrywał, bo mogę nagrywać albo Minecrafta, albo Robloxa, albo coś bardziej innego, na przykład War Thundera, choć tego bym unikał, bym musiał mieć jakiś system do tego, do montowania, to by skutkowało się po prostu tym znakiem wodnym, bo nie chce mi się na razie płacić, skoro i tak nawet nie dajecie lajka, ani nie subskrybujecie. Co oczywiście chcę, bardzo, będzie mi bardzo miło, jakby nie wymuszam na was, ale chciałbym bardzo nowy, to jest po prostu nowy kanał i chcę, żeby wszystko poszło dobrze, żeby dobrze wystartował, a nie to, że a tu już prawdopodobnie aktualnie nie będę tworzył filmów, tylko po prostu shortsy, ponieważ lepiej opłaca, lepiej opłaca się stworzyć z pięćdziesiąt shortsów, wypuścić, niż stworzyć pięć fi filmów i no po prostu to nie ma sensu. Znaczy, to jest film, bo chcę ogłosić, że kanał startuje, ale reszta to będą shortsy prawdopodobnie, nie wiem, z Minecrafta lub z czegoś innego, więc no, mogę tyle powiedzieć, więc pa. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę.